Marzenia o Dakarze mogą prysnąć, zanim rajd na dobre się rozpocznie. Wszystko zależy od weryfikacji i odbiorów technicznych pojazdów. Tu w Asunción odbywają się w hangarze na lotnisku wojskowym. Dopiero stąd kierowcy mogą ruszyć na podbój sportowego świata. Bezdroża Ameryki Południowej już na nich czekają. Upał, kurz, błoto, deszcz. To wszystko zacznie się już jutro na trasie pierwszego odcinka z Asunción do argentyńskiej Rezystencji.
W nocy, kiedy jestem sam, to już te myśli odnośnie startu kłębią się, jest ta adrenalinka.
Najpierw formalności. Oględziny pojazdów, odpowiednie oznakowanie, dopięcie kwestii bezpieczeństwa. To wszystko może i jest uciążliwe, ale niezbędne.
Ojejku, to chyba najcięższy dzień z całego rajdu. Jest jeszcze no, gorąc straszny, okropny. My tu na zewnątrz musimy cały czas działać i ten motocykl co chwilę gdzieś przepychać, rozmontowywać.
Sprawdzają motocykl, czy wszystko się zgadza, paczkę z racami, z rzeczami, które by były potrzebne, jeżeli by zostać na noc na pustyni.
Parę pieczątek i po sprawie, można przechodzić dalej. Nieco dłużej trwa to w przypadku samochodów. Dlatego Kuba Przygoński, choć ma do dyspozycji świetny team, lubi mieć wszystko pod kontrolą.
Na pewno jesteśmy dobrze przygotowani, jest dobry samochód, pilot jak Tom też się widzę w dobrej formie jest, więc oby tak po prostu było przez cały rajd.
Gorączka startowa powoli się zaczyna, aż trudno uwierzyć, że jeszcze kilka godzin temu był czas na wspólną kolację i sylwestrowy toast. Szybki toast.
Poszedłem dosyć wcześnie spać po kolacji i dobrze pospałem.
Poszliśmy wcześniej spać i na szczęście 6 godzin spałem, ale jeszcze dośpię dzisiaj 2 czy 3 godziny, bo przed każdym startem pierwszym trzeba być tak jak mops wyspanym.
Paragwajczycy nie mają we krwi hucznego świętowania. Tak wyglądały ulice Asunción w okolicach północy. I gdzie tu noworoczne życzenia?
Szczęśliwego nowego roku!
Dzięki, chłopaki, na was zawsze można liczyć.